Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Seba S P, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy w grę Skyrim. Tak. Nareszcie. Dobra. Zaczynamy grę. Okej. Zaczynamy od samego początku. Już wcześniej grałem w tą grę, żeby ją przetestować, sprawdzić. Dobra jest, w porządku. Więc postanowiłem nakręcić z niej odcinek. Dobra. To sobie teraz poczekamy. Okej. Best Game Studio presents The Elder Scrolls pięć Skyrim! Nareszcie. Oh, rozkosznie. E, ustawienia, dźwięk. A może tutaj troszeczkę przyciszę. Okej, to powinno chyba być dobrze. No to co? O, dzień dobry. Ty, w, ty się w ogóle myjesz?
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania.
Czemu?
Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda?
To znaczy...
Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Y, to leży nie.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie.
Właśnie.
Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell.
Właśnie, Mustango.
Hej ty, nie powinno ani ciebie, ani mnie.
Rocznik dziewięćdziesiąty ósmy.
Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
No właśnie.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Chyba. Nie wiem. Hm.
Zamknąć mordy!
Właśnie, złodziej.
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
To on? O, chwała ci królu, chwała ci, o.
Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... Bogowie, dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe. To jest niemożliwe!
No, jak widzicie.
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Z Niemiec.
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być Dol.
Widzisz?
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazanie.
Właśnie, już czekam na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
To chyba my. Tak.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh.
A Katoś!
Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Pomóżcie mi. Tak, pomóżcie mi.
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Thalmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy.
Właśnie, przeklęte elfy.
A, Helgen. Kiedyś byłem zakochanej dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem.
O, chłopczyk. Cześć.
Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Cześć. O, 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 idzie, idzie pan, idzie pan.
Dlaczego się zatrzymujemy?
No, bo musimy wyjść.
Jak myślisz?
Chyba, nie.
Koniec trasy.
Jasne. O, dobra. Coś u was ciężko z tym P K P.
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Ile płacę? Nic? To dobrze.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Wychodzimy.
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju.
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
Właśnie. To pomyłka.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Właśnie. Kocha.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
O, zapisywania. No, właśnie. Gromowładny.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfric.
Dla mnie też.
Ralof z Rzecznej Puszczy.
Hmm, fajne gałązki. No ty gdzie uciekasz? Aha, on idzie. Dobra.
Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem!
Co? Co?
Nie możesz tego zrobić!
Aha, on gra w berka, dobra.
Nie zabijesz mnie!
Czy go chwycą? Chwycą go? Chwycą go? A, teraz.
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
A, tak, dali mu berka.
Zaraz.
Dobrze.
Ej ty, podejdź tu.
No dobra, podchodzę.
Kim jest?
Ja... Yy, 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 dobra, jeszcze raz, od samego początku. Ten gość. Hmm, wybrać sobie go czy nie? Yy, nie, szpetny. On, mm, ale ładna buzia. Nord. Hmm, nawet fajne. Mroczny elf. Yy, fajny piesek. Kotek. Byle co. <gasps> Nie. Fajne włosy. Serio? Yy, nie. Do dupy uszy. Cesarski. <gasps> Nie. O, to, to, to. Nie, nie, szpetny ryj. O, tak. Nie, żartuję. Yy... Dobra. Będziemy mrocznym elfem. Więc do zobaczenia, gdy już sobie go zrobię. Więc na razie.